W ostatniej części filmu z podróży do Andaluzji odwiedzimy malowniczy wąwóz, po którym chodził król Hiszpanii, oraz miasto Ronda, w którym bije serce Andaluzji, a w nim zejdziemy do podziemnej kopalni wody. W pierwszej części wybieramy się do wąwozu Caminito del Rey. Aby dojechać do Caminito del Rey, wyruszamy pociągiem ze stacji Malaga Maria Zambrano do El Chorro. Bilety dobrze jest kupić kilka dni wcześniej. Pociąg odjeżdża z peronu dziesiątego. Na miejscu przesiadamy się w autobus do Ardales. Bilety kupujemy u kierowcy. Gdybyście przyjechali jednak samochodem, możecie zaparkować w trzech miejscach. W El Chorro, na dużym parkingu, gdzie zatrzymuje się autobus, lub w samym Ardales. Po przybyciu na miejsce witają nas takie widoki. Aby dotrzeć do wejścia na szlak Caminito del Rey, do wyboru mamy dwie trasy, krótszą i dłuższą, bardziej malowniczą. My wybieramy trasę dłuższą.
Szlak powstał dla robotników, którzy codziennie przemierzali trasę z wioski El Chorro do tam budowanych po drugiej stronie wąwozu. Budowa szlaku trwała przez cztery lata. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku miejsce to odwiedził hiszpański król Alfons trzynasty. Na pamiątkę tego wydarzenia szlak został nazwany Caminito del Rey, co oznacza ścieżkę króla. W kolejnych latach szlak nie był remontowany i stopniowo popadał w ruinę. Ścieżka była bardzo wąska i nie posiadała żadnych zabezpieczeń, a betonowe kładki przytwierdzone do ścian wąwozu zaczęły się kruszyć. Z czasem zaczęło dochodzić tu do wypadków, co skłoniło lokalne władze do zamknięcia szlaku. W dwa tysiące czternastym roku przeprowadzono generalny remont. Rok później szlak został ponownie otwarty, co upamiętnia ta tablica.
W tym miejscu pobieramy kaski i wchodzimy na trzykilometrowy odcinek, który doprowadzi nas do stacji w El Chorro. Bilety dobrze jest kupić z dużym wyprzedzeniem. W opisie filmu podajemy stronę, gdzie można to zrobić. Podążamy wzdłuż rzeki Guadalhorce, obok tamy i niedziałającej już elektrowni wodnej. Następnie dochodzimy do wąskiego wąwozu Gaitanejo. Droga prowadzi przez drewniane kładki przymocowane do skalnych ścian. Spacer tą trasą jest niesamowitym doświadczeniem i czeka tu wiele spektakularnych widoków. Dalej szlak biegnie do drugiego wąwozu, Tajo de las Palomas, który nie jest już tak wąski. Ale widoki są równie wspaniałe.
Tutaj w niektórych miejscach są odsłonięte fragmenty starego Caminito del Rey, dzięki czemu można zobaczyć, jak kiedyś wyglądało to miejsce. Po opuszczeniu wąwozu krajobraz otwiera się, a droga wiedzie przez las szeroką doliną Valle del Hoyo, otoczoną w oddali dużymi skalnymi ścianami. Mijamy stary most akweduktowy, będący jedną z wizytówek Caminito del Rey. W tym miejscu poniżej ścieżki, którą idziemy, widać bardzo dobrze pozostałości starego betonowego szlaku.
Na koniec dochodzimy do wąwozu Gaitanes, czyli najbardziej widowiskowej części Caminito del Rey. Droga ponownie jest bardzo wąska i prowadzi przez drewniane kładki zawieszone na wysokości ponad stu metrów. Przepiękny skalny krajobraz, który tu czeka, jest naprawdę niezwykły. Zwieńczeniem spaceru jest przejście przez piętnastometrowy, nowy most wiszący, który lekko się buja pod wpływem obciążenia. Następnie przechodzimy jeszcze przez kilka drewnianych kładek zawieszonych na pionowej skale, po czym właściwa część szlaku dobiega końca, a naszym oczom ukazuje się zbiornik wodny w El Chorro.
Na drugą wycieczkę z Malagi wybraliśmy się do miasta Ronda. Na miejsce dojechaliśmy autobusem firmy Damas. Ronda to jedno z najpiękniejszych pueblos blancos w Andaluzji. Zachowało swój dawny klimat, wolny od wieżowców i szklanych domów. Jest dość mała i łatwo ją obejść na piechotę. Jej wąskie uliczki prowadzą do pięknych zakątków i urzekają tradycyjnymi bielonymi domami. Położona siedemset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza, wznosi się wysoko na wzgórzach z niepowtarzalnym, spektakularnym wręcz widokiem na wąwóz. El Tajo jest sercem Rondy. Przecina jej centrum i dzieli miasto na dwie części. Po jednej stronie znajduje się La Ciutat, czyli mauretańskie Stare Miasto, a po drugiej piętnastowieczne Nowe Miasto, El Mercadillo.
Wyjątkowe położenie, niesamowita architektura, panująca w mieście atmosfera i związane z nim liczne legendy – to wszystko budowało ducha miasta i przyczyniło się do powstania jego romantycznej idei. A ta przyciągnęła wiele sławnych osób szukających inspiracji, romantycznych podróżników, artystów i pisarzy.
Plaza del Toros, czyli jedna z najstarszych w Hiszpanii aren walk byków. Tutaj obrazy korridy uwieczniał Francisco Goya. Puente Novo, najnowszy i największy ze wszystkich trzech mostów. Jego nazwa może jednak wprowadzać w błąd, ponieważ tak naprawdę nie jest nowy, ma już ponad dwieście lat. Był świadkiem wielu wydarzeń historycznych, między innymi hiszpańskiej wojny domowej, podczas której z mostu zrzucano skazańców. Casa del Rey Moro, dom króla Maurów. Obiekt nie jest dostępny dla zwiedzających. Goście mogą spacerować tylko po ogrodach założonych w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, położonych na tarasach, wbudowanych w zbocze wzgórza. Za to pod budynkiem znajduje się La Mina de Agua, czyli kopalnia wody, która odegrała istotną rolę w historii całego miasta. W czternastym wieku ronda znajdowała się na linii ognia pomiędzy muzułmanami stacjonującymi w Granadzie, a chrześcijanami w Sewilli.
Popularną taktyką podczas zdobywania miasta było uzyskanie dostępu do wody. Idąc tym tropem, mauretański król wydał rozkaz wykopania w skałach korytarze, schody i komory, które prowadziły do źródła wody. Aby oszczędzać własną armię, do pracy tej angażowano chrześcijańskich jeńców. Po dotarciu na sam dół możemy poczuć się prawie jak w raju. Rozbrzmiewający nad taflą wody świergot ptaków i potężne skały pozwalają na chwilę zapomnieć, że znajdujemy się w centrum miasta. Ta idylliczna wizja szybko jednak bywa przerwana, gdy zdamy sobie sprawę z tego, że jedyną drogą powrotną jest przebycie blisko trzystu schodów z powrotem w górę. Po wyjściu na powierzchnię zmierzamy w kierunku Puente Viejo, czyli Starego Mostu. Zbudowany w szesnastym wieku i odrestaurowany w wieku dwudziestym. Obecnie jest udostępniony tylko dla ruchu pieszego. Ze Starego Mostu spoglądamy na Nowy Most.
Wąskimi uliczkami docieramy do placu Daguesa de Parcent, gdzie stoi kościół Santa Maria de la Encarnación la Mayor z dzwonnicą uznaną za pomnik narodowy. Zbudowana na miejscu meczetu świątynia jest niezwykłą mieszaniną stylów renesansu, gotyku i baroku. Kościół posiada konstrukcję z trzema nawami, rozdzielonymi łukami wspartymi na filarach. Budynek zachowuje elementy architektoniczne z okresu islamskiego, w tym łuk z mihrabu, oryginalnego meczetu z trzynastego wieku.
Krętymi schodami wchodzimy na dach kościoła, skąd roztacza się niesamowita panorama miasta i okolicznych wzgórz. Na koniec schodzimy jeszcze do krypt, gdzie podziwiamy bogato ilustrowane starodruki. Ronda to miejsce wyjątkowe, serce Andaluzji. To tutaj w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku doszło do wielkiego zgromadzenia, które ustaliło biało-zieloną flagę jako symbol całego regionu oraz herb i hymn Andaluzji.